Raz, raz, czy słychać mnie?
Raz, raz, czy słychać mnie? Jesteśmy?
Dlaczego tu jesteś? Dlaczego tu jesteś?
Bo tutaj czuję się bezpiecznie.
Dlaczego tu jesteś?
Ktoś mnie zaprosił.
Dlaczego tu jesteś?
Dlaczego tu jesteś?
Chciałbym skupić się na rozmowie.
Dlaczego tu jesteś?
Chciałbym się śmiać.
Dlaczego tu jesteś?
Chciałbym się czegoś od ciebie nauczyć.
Chciałabym się od ciebie czegoś nauczyć.
Chciałbym poznać kogoś nowego.
Chciałabym porozmawiać o faszyzmie.
Chciałbym porozmawiać o wolności.
Chciałabym, aby ktoś się na mnie patrzył.
Chciałbym zatańczyć.
Chciałbym zobaczyć zachód słońca.
Chciałbym zobaczyć, jak pada deszcz.
Chciałabym powiedzieć coś, czego nie mogę mówić.
Chciałbym zatańczyć.